O nie, dzisiaj jedzie, wracamy do domu. Eee, ciocia mówiła, żeby być cicho, to bądźmy cicho, ja się szpakuję. Żebym nie musiała poczekać, zanim się szpakuję. Już jestem szpakowana, to chodźmy. Albo pistolet zostawimy. Po cichutku. Nie możemy, nie cicho by się... Oj, za głośno, za głośno. Można tylko siedzieć fajnie. Raz wskoczę. Trzy, dwa, jeden. Uuu. Co to było? Ktoś jest chyba w basenie. O nie, idzie tu. Szybko. Ps, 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 cyk, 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 cyk. <clears throat> Kto tu jest niby w basenie? Tu nikogo nie ma. O nie. Gdzie jest lobby? Poczekamy. Śmierdzi. Jeszcze sobie poczekamy. <clears throat> Lenka! <clears throat> Czemuś mnie obudziła znowu? No bo skoczyłam do basenu. Przepraszam cię, ciociu. Dobrze, dobrze tak dzisiaj jedziecie, więc będę miała spokój. I to idę z tobą skakać. Czekaj. <clears throat> Ściągnę sobie okularki, Lenka. Obudzę jeszcze tą, bo ona dzisiaj jedzie. Emilka! Mm, co? Ciociu. <clears throat> Ubieraj się. Po co? Na basen. Idziemy na basen? E, tylko się daj spokój, bo zaraz jedzie się do domu Hanny przecież. A co Lenka już spakowana jest? A co nie moje? No tak, ona jest spakowana. Strój. O, szybko się spakujemy. O, jeszcze na te. Po co by tam iść? Chodź. Ale jedziemy gdzieś na basen? Możemy jechać na basen. Jej! <clears throat> Wezmę Lenę pistolet. A ona sobie wzięła go? Hmm.
Lenka! O. Co? Jedziemy na basen! A tu jest basen. Ale do tego. <clears throat> Do Majalandu. O, te baseny! On się nie nazywa Majaland, tylko coś innego, jakiś Albuś. Dobrze, no już nie jest, idziemy. To chodźmy. A ten, ten pan, pani, która pilnuje, ona będzie spała. Nie moja wina. Chcę to zobaczyć, że nas nie ma. Jedziemy! Mm, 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 tylko zjedzmy coś na szybciutko. Kofeki porobimy. Napijmy się herbatki tej, co jest zrobionej. No się dolewało. Aha. Zjedz ty i jeszcze ja. Szybciutko. Chcesz coś jeszcze słodkiego? Tak, misia popy! No to ja wezmę te. No to ja sobie wezmę te słodycze. No ale zjedz jeszcze ty mała. Żebyś głodna nie była, okej. Idziemy na to jedźmy. Jupi! Au! Jupi! Idziecie, bo ja tu stoję. Hmm. Poczekaj, Lenka. Ko- włączę kamerę. Już. Możemy jechać. Ła! Jesteśmy... <gasps> Mój plecak! Moja Kaciusia! Już mi ten plecak jest niepotrzebny. O, to się oddaję. O, Kasia. To proszę, chodźmy, Lenka. Czemu ty od razu kupujesz już? Nie wiem. Kasy potrzebne. Proszę, dwie, dwie. Tyle złoty panu wystarczy. I okej, ile bilet? Czekajcie, tylko sobie strój kupię. E, poproszę ten, sobie wezmę. No i... Albo nie, wezmę sobie ten i to. O, pistolecik bym chciała.
Masz ręka. Nie, no to zjem to już. No zjedzmy sobie już. Mm. Oj, przepraszam, przepraszam. To to będą moje okulary. Okej, chodźmy i do mojej. Chodźmy już. Do widzenia, do widzenia. Czy ja śmiesznie wyglądam? Moja kulka! Czemu ja tu wszystko zostawiłam normalnie? No to przebierzmy się. Ja nie muszę, ja też nie. To ja muszę. Poczekajcie na mnie. Już. Założę to. To nie zostawmy tu, że tu będzie zajęte. Albo plecak, tam zostawiłaś plecak, to pójdę po niego. Możemy tam rzeczy. No i tak po prostu, no ja też nie będę mi się chciał go tak nosić. No połóżmy to. Gaduję tego pana. Proszę pana! Mam nadzieję, że te rzeczy będą normalne, normalnie wrócą do domu, ale fajnie. Czepek. Tak, tak, oczywiście, oczywiście. No to chodźcie. Tylko ściągnę sobie to, bo zaraz no, zatkam. Czy moja kulka? Weź Majka. Weź Emilka kulkę. A jeszcze plecak proszę. I chodźmy. Chodźmy tu zobaczyć. To to jest! Ej, proszę być cicho! Tu się my skupiamy. Mm. Sama bądź cicho. Jaka bezczelność! Pani wychowała. Przepraszam bardzo, to nie są moje dzieci. Ona jest naszą ciocią, nie mamą. Więc najpierw zobacz jak patrzysz. No właśnie, paniuszku. <laughs> Bezczelność, idę stąd. Dziwna pani, wiem. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. E, poproszę, co chcecie? Ja bym chciała banana. Co to jest? Co to za smak? Ale pyszny, pyszny, bardzo pyszny, pyszny, pyszny. Co to jest? A ja też chcę taki weź. Proszę, dla was. Dobry jest Lenka, tak. Mmm, ale dobre.
A wy cicho możecie być, bo ja się skupiam! Idź stąd, pani, bo ty chyba mm, się nie skupisz dzisiaj na tym dzisiaj, dzisiejszym dnie. Jaka bezczelność, ja, ja nie wytrzymam z wami. Bezczelność jak tam ta pani! A ty jeszcze nie pojechałaś? Idę. Ej, to ja idę tutaj o sobie ten... Mm, przesiedzieć, wy idźcie na górę, już zaraz przyjdę do was. Okej. Okay. Psikusa babci, cioci zrobimy. Hej już. Kto to? I to nie ja. Lenka, nie kłam, no to ja. Oh, może lepiej wystarczy na dziś. Zimna woda? O, jaka zimna! Okej, chodźmy już na tą górę, bo stykałam sobie nos i teraz nic nie czuję. A wy nadal nie pojechaliście? No nie, bo ona nie umie powodzić guzika! Jak wyjdziecie, to my wrócimy tam! Do widzenia! X D, dziwne jesteście. Jak ty! Nie pyskuj. Sama nie pyskuj. Jak śmiesz się tak odzywać do małych dzieci. To niech je pani wychowa. To sama się wychowa. X D. Głupi jestem cały w ogóle. <gasps> Baseniki! No chodźmy, jakie duże... O, Emilka, twoje okulary taty. Moje okulary, proszę pokażę. Jakie fajne moje okulary. Ej, masz dziewczynko, dziękuję. Mm, mojej taty. E, czy, czy masz to? O, mogę sobie założyć taty. To mi niepotrzebne, do widzenia. Mm. Ui, jaka fajnie. Na bombę! Juuu, piu, Lenka, nie tak mocno. Więc się zjeżdżam, pa, jum. Topiłabym się prawie. Ale tu ekstra. Jum. Ja się tutaj posiedzę. Poczekam na was. Ja nie lubię tak bardziej w wodzie siedzieć. Aha. To tacy dziwne jesteś, nie lubisz basenów? No, nie lubię tylko w nim siedzieć jakby. Oho. Mama nie wie, że my jesteśmy na basenie w ogóle. Chodź już tak zjedz ze mną. Emilka, no chodź. Okay. Trzy, dwa, jeden. Oj.
Trzy, dwa, jeden, wow! A tam co jest? Stój, Lenka! Nie uciekaj. Hmm. No to idzie zobaczyć. Zaraz wróćcie. Małe baseny! Bam! O, zniszczyłam. Trzeba to naprawić. Okej, mnie tu nie było. Chodźmy już tam. Okej, jesteśmy, no to chodźmy już na górę. Tak, na górę, jak na górę. Stójcie, poczekajcie na mnie. Mle. Chodźcie na górę już, poza Lena to ja nie wiem, co zrobi teraz nam. Chyba zwariuje. Palce. Jakie baseny duże! Ty proszę zjechać. Lena, czekaj! Dobrze, już idę. Chodź tu! Ty tak idziesz, Lena! Lenka, nie wolno, powiem twojej mamie, jak się zachowywałaś. Hmm. A możemy tam na górę, no to idź. Ty poczekam, aż przylecisz, będę sobie tu pływała. Ja nie lubię tak jakby. Ja idę. Ui, ej, ej, nie wolno, nie wolno. To nie jest dla dzieci, trzeba z dorosłym. Mm. Ale ja chcę. Ale mnie to obchodzi, że ty chcesz. Ale muszę. Nie, bo ja nic ci nie pozwalam, ale ja muszę. He, idę powiedzieć do cioci. Hmm. Ciocia. Co? Bo oni nie pozwalają mi wejść. To idź z Emilką. Emilka, chodź, no dobrze, no już idę. Co pan nie pozwala mo mojej siostrze? Teraz muszę zjechać. A, a co jeżeli ja chcę sama? No to nie możesz. Trzeba zaraz. Ja tak nie pozwolę, ja zjadę. No ej! <laughs> Ale śmieszne. Idziemy jeszcze raz, chodź. Teraz razem teraz tam pan nas na, na nas krzyczy. Uważajcie tam. Proszę jechać. No teraz mi tu nie przyjeżdżajcie, bo wkurzacie już mnie. Whee! O!
Pieniądze kupię coś za niego tam na górę pójdę. Los, proszę pana. Ja zjecham, ja zjadę, albo dam ci pieniążka. Pieniążek. To jest jeszcze nowy pieniążek. Możesz jechać. No i tak można odkupić pani. Wii. Jak się on puścił? No dam pieniążka. A ty masz szczęście. No. W ogóle która godzina? Czekajcie, idę się zapytać Maszlenka. Pilnuję Emilka, no to nurkuję. Kaczusia? Wii, okej, idę zobaczyć. Przepraszam. Dzień dobry. I która godzina jest? O Boże, jaka to jest jaki telefon? To właśnie mój telefon jest. Oj. Eee, trzynasta. Oni za godzinę mają być w samolocie. O nie, trzeba już się spędzać. Dziękuję bardzo. Emilka, Lena, szybko, idziemy. A czemu? No musicie już do domu jechać. O czternastej macie lot. Aha. Czemu tak krótko? Weź, bo to tato tu zostawił. Co wy tu byliście? No, tylko nie, nie pojechaliśmy do ciebie, ciebie, bo no byliśmy tu jakby. No i kiedy to było? Ja nie wiem sama. Okej, jedziemy już na ten na dół. Ja lubię filmy. Wii! Szybko! I to się nalewa. Nie, ale chodźmy. Szybko, ja się tylko przebiorę. E... Dobra, bo to było plecaki. Tu się to włożyć, nie. Pokażę. Czekajcie, muszę się przebrać. No, czekajcie. Okej, zamykamy się. O, ciucha nie wziąłem, czekajcie. Okej, poczekajcie. O kurde. Poczekajcie tylko na mnie, bo już ubrani jesteście. Okej, już mam ten ciuch. Oddaję. Już chodźmy, dość tam to włożyć. Oddaję się nawet. To nie jest nasza, a pistolety no nie da się. Weźcie to w rękę. Ja wezmę wasze pistolety, gdzie jest Rupitu. Albo czekaj. Założę to. Chodź ręka. Idziemy. Do widzenia. Do widzenia. O, tu jeszcze.
No jakby już jesteśmy. Kolejka wolna, to szybko! Dzień dobry, dzień dobry. Zajaj nam psikus, głupie dzieci. Okej, no. Pa, pa, dzieci, pa, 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 ciocia, no pa. Okej, mm, proszę raporty. Dziękuję. Mm, tutaj można bagaże położyć. Okej. Wezmę cię. O, to ty ciocia, tak. Akurat tym razem to my mogliśmy. <clears throat> Mm. Jakby. Chodźmy każdy po kolei. Okej, ja. Okej. Chodźmy, usiądźmy co tu. Zajmijmy. Siadaj tu. No kurde. <clears throat> Okej. Teraz my chodźmy. Eee. Uuu. Lenka, czekaj. Lenko! Ja sobie usiądę tu. To jest tutaj ozdobiona. Siądę się. Okej. Albo nie. To ja tu z ciocią usiądę. No ja tu. Okej, musimy wchodzić, bo oni zaraz o nas zapomną. Dajmy tu. O, cześć, cześć! Mhm. Siądź, usiądźmy tu, nie mogliśmy. E. Yy. Boję się! O matko! Cztery godziny temu. No kiedy już będziemy tak długo czekam? No już zaraz. Idę zobaczyć. Do pieska.
Co? Tam pies kieruje? O nie. Idę zobaczyć. Co ty mówisz? Pani nam kieruje. A tam nie było pani. Może włączyła autopilot, bo istnieje taki guzik autopilot. Uwaga, wiecie, czemu mnie nie było? A kto teraz samolot pilnuje? No a autopilot włączyłam. No więc. Jedynie co czasami ktoś chce. Nie, nie chcemy! Nie krzycz, bo cię wywalę za burtę. No dobrze, iście, bo ja... Okej, kieruję już. Wylądujemy! Wysiadamy! Proszę wysiadać. O, jaka śpiąca jestem. No chodź. To pa, dzieci, pa! No chodź już, oni już se poszli inni. Zbadajmy. Tam kryształ był, stój. Tu jaki kryształ ładny. Aha, no kryształ. Zbadajmy tu. Pip. No chodź już. O, mama! Cześć, mama. Jak tam było cioci? Ekstra, byś na basenie. No to fajnie, że byliście na basenie. Chodź już do domciu. Lenka? Co? A wiesz, że koło nas mieszka Marysia? <gasps> Marysia? Marysia, mama, musimy jechać do domu. Szybko, do domu, mama. Szybko, moje autko. Kim my jedziemy? Taksi. Taksi, taksi, taksi. A. Szybko. Okej, chodźmy, siadajmy.